Witam wszystkich. Dzisiaj mamy 10 marca. Na jakim etapie jest wzrost borówki oraz pąków? Tutaj widzimy odmianę Blue Crop. Tutaj sobie zaraz zobaczymy, jakie są owoce. Tylko muszę wziąć, żeby mi się wyostrzyło. O, jest. Tutaj widzimy, pąki się otwierają. I to nawet bardzo. Tak wygląda odmiana Blue Crop. Zaraz sobie przejdziemy do odmiany Blue Jay. Tutaj, jak widać, jest kora świeżo kładzona, też świeża taka. Tam jest kora taka gruba, z grubego drzewa. Natomiast na to kładziemy tutaj też trocinę. Wszystko łopatami się kładzie, czy zrębkę, czy trociny. Tak to wygląda. Tutaj to trociną tylko tak, aby przysypać. Teraz przejdźmy do pąków. Tak to wygląda. To jest odmiana Blue Jay. Teraz sobie przejdziemy do odmiany Nelson. To jest odmiana Nelson. Sporo pąków.
Teraz odmiana, tutaj też jest Blue Crop. Rządek kolejny Blue Cropa. I teraz sobie przejdziemy do odmiany Darrow. Teraz sobie zatrzymam. Teraz idziemy do odmiany Darrow. Tak wygląda posprężynowane tutaj truskawki międzyrzędzia. Tu tak, a tutaj tak. Dosyć bardzo ładnie moim zdaniem to wygląda. Tym bardziej, że tak jak tutaj jest na styk, że łapie trociny i nie zostawia śladów, tak jak tutaj. Widzimy, tu piachu zostawia. Idziemy sobie do odmiany Darrow. Najpóźniejszej tutaj jak u mnie jest zasadzona na tej kwaterze. I tak, tu mamy odmianę Darrow. Znowu muszę wyostrzyć. I tutaj widzimy takie pąki. Tak to wygląda. Tutaj nagram filmik, jak tutaj sprężynuję pole. Tak jak widzimy, tutaj zostawia ten kawałek. No ale to zawsze można więcej trocin na boki rozszerzyć to, żeby nie zostawiało. Tak to tutaj nie będzie rosło.
Chwasty nie będą rosły. Tak samo jak i tutaj. Widzimy, jak to ładnie jest zrobione. A więc ja się z wami żegnam. Następny filmik na pewno będzie, jak tutaj sprężynuję, więc zapraszam. Mam nagrane, tylko muszę skleić to wszystko. A więc do zobaczenia.